Cześć, siemanko, z tej strony Evee i witam was w moim kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Dzisiaj mam wyjaśnienie, dlaczego nie ma dzisiaj z nami Infinity. Po prostu dlatego, że Infinity jest chory, no i tyle powiem. Dlaczego gramy sobie na normalnej Treasure Islandce. W sensie po prostu na normalnym jakby, po prostu, ciężko powiedzieć. No po prostu na normalnym jakby w grze po prostu, bo to jest normalna gierka, nie? Ja sobie tego nie wybierałam. Więc jakby już od razu wam mówię dlaczego. Po prostu z tego powodu, że no jakby <clears throat> nie umiem w to grać. Nie umiem w to grać, ale no powiem tak. <clears throat> No z tego powodu, <sighs> że myślałam, że będą przepychaczki. Może brzmi to może dla was dziwnie, no naprawdę, przepychaczki, no. No może do kibelka kiedyś ktoś z was przepychał, no ja na przykład nigdy nie robiłam tego, ale możliwe, że ktoś tak z was właśnie tak robił. No to właśnie chodzi mi o to, o takie brudne do kibla. No, ale to już nieważne, oszczędźmy szczegóły. Dobrze, chodzi nam o to, tutaj tylko o to, że po prostu tutaj jakby miały być przepychaczki, bo ja widziałam nową ikonkę w Stumble Guysie, bo jakby wiecie, co to jest ikonka, no po prostu jak jest Roblox, to to jest taki znaczek ręba jakby, rąba, ręba, ramba, bamba, nieważne. Po prostu taki znaczek jakby, ciężko ująć. Więc jakby widzowie, no ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, co się dzieje, ale no miała być nowa aktualizacja, chciałam nagrać sobie fajny odcinek z nowej aktualizacji, no jednak coś nie wyszło, no widzowie, no czasami tak się dzieje, pogódźmy się z losem. Dobra, totalnie beznadziejnie nam to wyszło, ale lecimy sobie w takim razie na bombardment. No dlaczego oni wszyscy siedzą na bombardmencie, mam pytanie. Nigdy jeszcze nie przegrałam w tą grę, naprawdę. Więc nie mam zamiaru niby teraz. Nie, dobra, nie, to tak nie działa, to tak nie działa, widzowie. Tutaj nam generalnie chodzi o to, żeby wygrać. No ale dobra, no zaraz będą pewnie jakiś nowy sklep z przepychaczkami, ale to nieważne, dowiecie się kiedy indziej, może jakoś tam, nie wiem, jakieś przecieki macie do Stumble Guys. No ale dobra. W ogóle nowe tło jest, no to już jest nowa aktualizacja, taka lekko jakby, no ale dobra, nieważne, no Infinity jest chory, możecie mu napisać jakieś dużo zdrówka jakiegoś tam, żeby się wyzdrowiał. Boże, Botbash, jak ja dawno tego nie gra. No dobra, na wcześniejszym odcinku, więc wiecie. No ale jednak <laughs> nie lubię tego. No więc myślałam, że będą przepychaczki, dlatego zagrałam sobie z wami normalną rundę, ale tak to będziemy grać Block Dasha, jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale. No. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. I ciachu, i machu, bachu. Dobra, nie, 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 nie rób mi tego. Don't. Dobra.
Nie wytrzymam po prostu, nie da się, nie? Widzowie, widzowie. Dobra. No i w sumie możecie oglądać jedynie filmik do końca, bo mi to bardzo poprawi humorek dzisiaj. No bo w sumie jak 5 minut temu dowiedziałam się, że Infinity z nami już nie będzie nagrywał gdzieś z tydzień po prostu, bo jest chory, no to się wkurzyłam, nie? Ale miałam farta. Nie no, serio miałam farta. Dobra, zobaczymy, co teraz będzie. O, nowa animacja deski jakby. Dobra, zobaczymy, co będzie na koniec po prostu. No, oby coś fajnego. No cóż, no. W sumie pierwsze dwie mapki były fajne, no to ostatnia musi być beznadziejna. Dobra, Maciu, słuchaj, ty na razie mnie nie zapraszaj, bo my tutaj działamy. Mordo! No. Boże, jak ja dawno tego nie grałam. Po prostu to jest impossible, ja tego tak dawno nie grałam. Jak się tutaj ślizga? Ja nie pamiętam. Dziwne. Dobra, idziemy tędy, idziemy tędy. Let's go. Dobra. Dobra, ja nie lubię tak skakać jak na wariata. Dobra, mi się tu... Dobra! Frozen Valkyria, gratuluję zwycięstwa, nie? Nie. Nie! Nie! Ja nie mogę. Teraz lecimy sobie właśnie z... No po prostu z widzami, z dwoma widzami akurat, no niestety. No, z nim szeryfem, no i z Smoke Guy. Dokładnie tak. Nie znam gościa, ale fajny. To się fajnie się z nim gra. A nie, jeszcze z jakimś gościem. O nie, szeryf! Nie, szeryf! Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to zrobiłeś? Teraz to jest bez przesady. No ale dobra, nieważne zresztą, ale widzowie, uwaga, uwaga. Co chcę wam ogłosić? Ja naprawdę bardzo chciałabym wbić kiedyś 1000 subskrybentów. No nie mówię, że to ma być za tydzień, ale moglibyście tak wbić tak do 2 miesięcy, nie? Mi by było naprawdę bardzo miło, więc ja jeżeli chcecie, bo ja nie zmuszam oczywiście, ja chcę, żebyście zostawili suba, ale tak, że wy chcecie tego suba zostawić, ponieważ podoba wam się ten kanał i chcecie po prostu, żeby go subować, no bo po prostu chcecie mieć dostęp do, w sensie dostęp do, żeby po prostu filmy codziennie, prawda? Żebyście wiedzieli, nie? No. To właśnie dlatego zasubskrybujcie. Ja naprawdę nie chcę robić, że obowiązek wasz to jest zostawić subskrypcję na tym kanale. No nie, no dla mnie to coś takiego nie powinno czegoś takiego być po prostu. Więc jak chcecie, to ten, ale ja od razu chciałabym tak po prostu zrobić, żebym dobiła 1000 za jakiś miesiąc, dwa. Naprawdę, naprawdę widzowie, teraz gramy sobie z dwoma widzami, w sensie Jezu, z pięcioma widzami, w sensie czterema widzami, nie umiem liczyć, dokładnie tak.
Dzisiaj sprawdzian z polskiego był, no to Boże, nie no, w sensie bardziej dyktando z polskiego. No to dlatego, widzowie, to wszystko przez to. Wszystko przez to, że po prostu, no, miałam sprawdzian z polskiego, a nie z matmy. W sensie dyktando, Boże. Wszystko mi się dzisiaj myli, naprawdę. Jeszcze WF do tego. Dobra, Boże, nieważne. Dobra. Dobra, dobra. No nie, zdenerwowałeś mnie w tym momencie. W tym momencie masz wyłączyć komputer i pójść pozmywać naczynia. Nie, no oczywiście moi rodzice tacy nie są. Boże, czemu ja zawsze gadam o losowych rzeczach, które przyjdą mi do głowy? Naprawdę tak jest. Po prostu o czym ja sobie nie pomyślę, to gadam, nie? No ale to w sumie fajnie wiecie, co tam u mnie, nie? Tak, genialnie. No cóż, no. No w sumie no dogramy, nie? Tak, dokładnie, dokładnie. Ja, ale ja mam... Kurde, ten traf za 102. Dobra, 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 dobra. Nie trafiłam, nie trafiłam. A tutaj? Nie, tutaj nie ma. Tutaj nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia, nie? Nie. Eniu, Eniu. MC Pro Kamil. No, co ty mu robisz, Smoke Guy? No i widzowie, lecimy, no po prostu z MC Pro Kamilem, czyli no teraz we dwójkę. Ogólnie widzowie, jak coś to będzie dosyć krótki odcinek, bo teraz ostatnio będę nagrywać jakby, no krótsze odcinki, bo po prostu już wkraczam do normalnego tygodnia, bo wcześniej byłam chora, no i tak dla was po prostu nagrywałam. No i teraz będą po prostu krótsze odcinki, bo ja mam dużo rzeczy, na przykład jakiś turniej z koszykówki będę miała, potem znowu zajęcia z koszykówki, zajęcia z basenu, rehabilitacja, bla, bla, bla. Dużo rzeczy po prostu jest. Bo wiecie, wy też pewnie macie jakieś zajęcia lub nie, bądź nie, no po prostu. No ale na pewno macie szkołę, w sensie Boże, szkołę, liceum, chociaż nie sądzę, że ktoś, jakiś, no osoba, która chodzi do liceum, ogląda te filmy, bo w sensie byłoby bardzo miło, ale no na pewno tak nie jest. To jest impossible, nie, po prostu, widzowie. Impossible. Więc w sumie to jakby pewnie na pewno chodzicie do szkoły, bo w sumie, no, na pewno ktoś z was chodzi do szkoły. To się, no chodź, dobra. Cicho, bo już powoli się pałętam, nie? Gadam o jednym przez 5 minut, potem zmieniam temat, mówiąc, że... No dobra, nieważne. Nieważne. Mówiąc coś tam, coś tam, a już, wy już pewnie jesteście do tego przyzwyczajeni, prawda? Że czasami trochę głupieję na tych filmach. No ale... Chłopie, czy ty mi zrobiłeś prawie super puncha, ale nogą? Nie wiem. No ja to...
S. To ja to zrobiłam, nie. Nie on, tylko I'm. Co to było? Co ty robisz? Ten człowiek jest niesamowity. Zrobi, bo klacze są mega easy akurat, w sensie, no to takie ciach. To już nie jest easy. Dobra. Dobra, łatwo, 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 łatwo. Tak się właśnie wychodzi z trudnych sytuacji, widzowie. Tak właśnie to się robi, nie? Kiedy próbujesz zrobić właśnie... No. Ja ginę tutaj co chwilę, prawie. Co chwilę prawie tutaj ginę, nie? To jest naprawdę genialne. I sia. Dobra, dobra, dobra. Dobra, git jest, git jest, git jest, git. Git. O nie. Ja to zrobię, chłopie. Ja to ogarnę, nie? Ja mówiłam, że ja to ogarnę. Dobra, ciach, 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 ciach. No. Widzowie, tak to się robi. Pcy. Ale nie fart. Jak on to? On jest... To jest Bóg. Nie no, oczywiście nie można tak mówić, no bo to nie jest Bóg, nie? No ale... W sensie można tak mówić, ale dla żartów, prawda? Dobra, chłopie, ja ci już to ogarnę, ogarnę ci to, ogarnę ci to. Dobra, ja naprawdę mówię losowe rzeczy, które wpadną mi do głowy. To jest, patrzcie, ja robię mniej więcej coś takiego. Co zjem dzisiaj na obiad? Widzowie, będę miała dzisiaj na obiad placki ziemniaczane. Co dzisiaj będę robić wieczorem? Widzowie, dzisiaj wieczorem będę odbijać sobie paletką. Nawet paletki nie mam w domu, ale... No rozumiecie. Essa. No więc rozumiecie, o co mi chodzi, prawda? Bo to tak jest, po prostu wy wiecie. Wy po prostu wiecie, nie? Dobra. Dobra. Ja to zrobię, ja to zrobię. Denerwujesz mnie. Dobra. Ja akurat umiem cluch też na lewą stronę. Dla mnie to po prostu nie jest problem. Ale mam problem z tym, że robi mi moje triki. Moje triki mi teraz tutaj będzie. Nie pokazuj mi, bo to jest wkurzające. Dobra. Boże. Ale stres. Nie! Na lewe zrobię, a na prawe nie.